W tym przykładzie przedstawiono dach zielony w systemie stropodachu odwróconego. Tutaj izolacja cieplna znajduje się na hydroizolacji, chroniąc ją między innymi przed uszkodzeniami mechanicznymi. Wyroby z polistyrenu ekstrudowanego Austrotherm XPS mogą być wykorzystywane do izolacji termicznej stropodachu odwróconego. Staranne ułożenie płyt Austrotherm XPS gwarantuje uniknięcie ewentualnych mostków termicznych. W miejscu, gdzie płyta izolacyjna będzie stykać się z pionowymi elementami, np. z attyką czy kominem, pracę zaczyna się od ścięcia wyprofilowanej zakładki na krawędzi płyty. Do tego celu można użyć piły lub gilotyny do cięcia styropianu. Układanie zaczynamy od ułożenia uprzednio przyciętych płyt XPS. Układanie płyt izolacyjnych Austrotherm XPS przebiega szybko i łatwo. Płyty należy układać na mijankę, unikając krzyżowania się krawędzi sąsiadujących ze sobą płyt. Wyprofilowana krawędź tworząca zakładkę ułatwia ich dopasowanie. W warstwie termoizolacji należy wykonać otwory umożliwiające dostęp do wpustów dachowych. Do wycięcia otworów używa się dostępnych na budowie narzędzi. Przyciętą płytę umieszcza się nad wpustem dachowym. Odpowiednie nachylenie powierzchni stropodachu eliminuje powstawanie lokalnych zastoisk wody opadowej na płytach termoizolacyjnych. Na warstwę termoizolacji rozkłada się geowłókninę o odpowiedniej gramaturze. Dachy zielone można projektować na różne sposoby. Przedstawiony tutaj ekstensywny rodzaj roślinności to tylko jeden z wielu przykładów.